Hello, tu Dran, a to moje drankokoro. Zamówiłam coś spontanicznie dosyć z Hongkongu. Zrobimy dzisiaj unboxing i trochę pogadankę i takoż. W każdym razie, co to jest? Segregator. Segregator od małej firmy, która produkuje coś na kształt i podobieństwo plottera. W zasadzie robią to tak dobrze, że praktycznie jest bardzo wierną kopią, nazwijmy to, ale wysyłają do Polski. W przeciwieństwie od plottera, o czym zaraz trochę powiem więcej, ale najpierw zróbmy unboxing. Tiri. I są też cuda. Tutaj ich opakowanko z takim wytłoczonym srebrnym napisem. I to jest tak, to jest nazwa ich firmy. No są różne nazwy, tak. MeePlus brzmi trochę enigmatycznie, bo w sumie mogło być to cokolwiek. Na koniec, dobra, bo chcę obejrzeć, co jest jeszcze. Tu zamówiłam w celu archiwizacji. Segregator nie jest niczym szczególnym. Jak na AliExpress możesz dostać ich wiele, zwykłe ringi. To też będę porównywać jeszcze za chwilę z tym, co mam od plottera. Tu jest taka ochronka na ringi, żeby się nie odciskały za bardzo w skórze. Tu jest przegródka, którą się montuje w segregatorze i służy do tego, żeby go sobie zapinać. I tu jest pen loop. To już jest spoilers trochę, jeśli chodzi o kolor. Tak, taki wyjątkowy sobie kolor wybrałam. Kieszonaczki i papiery. Ho, ho. Nie wiem. <laughs> Obejrzmy tutaj w naturalnym świetle onego pięknego MeePlusa. Jeszcze jest w torebusi. I w środku. Wow. Yes, the smell of the leather is real, guys. To jest moment. Mam moment w tym momencie. Nie wiem, jak wyjdzie oczywiście tutaj na kamerze. Taki bardziej winno-czerwony, natomiast na żywo jest trochę bardziej winno-fioletowy. Super zaletą MeePlusa, oprócz tego, <laughs> że wysyłają do Polski, jest to, że można sobie zbudować ten swój segregator tak, jak się komu zamarzy. Czyli mają różne opcje, różne grzbiety. Wybrałam sobie ringi złote, Krause, bardzo godne. I jeszcze rozmiar ringów jest po 13 zamiast 11.
Więc część unboxową zamknę w tym miejscu i zabiorę się za porównywanko i będę dużo gadać. Brace for it. Let's go. Okej, first impressions. Po prawej mam plottera w rozmiarze mini 6, skóra horsehair 2 w kolorze chyba tam navy. On już sobie jest ze mną przez ponad rok. Używam go razem z tutaj nakładką na ringi, żeby się trochę mniej odciskały. No ale i tak to się dzieje, bo to jest taki urok tego materiału. Ringi 11 mm, brzeg jest plotterowy z ichniejszym tutaj wytłuczeniem. Natomiast MeePlus oferuje też różne rodzaje skóry, natomiast ten jest taki najbardziej affordable, nazwijmy to. Pueblo Leather. Plotter też takie ma. Brzeg jest mosiężny i będzie ciekawą patyną zachodził. Nie wiadomo, gdzie jest góra, gdzie jest dół, bo nie ma tutaj nic napisane, a można. Też albowiem MeePlus oferuje dużą kustomizację swoich tutaj produktów, gdyż albowiem robią je kurde ręcznie. Nie jest żaden sweatshop, jest para, która się tym zajmuje. Brzegi tutaj są zaokrąglone, natomiast plotter ma te brzegi bardzo ostre, ale nie aż tak, żebym sobie krzywdę zrobiła. Leżą na płasko, to jest taka ich właśnie super zaleta. Plotter jest mocno wyrobiony tutaj na środku, żeby się ładnie zginął. Brzegi są tak zarobione. W środku jest materiał taki bardziej mierzwiony, natomiast MeePlus jest trochę mniej wyrobiony, ten środek. Brzegi są ładnie zaokrąglone, ten materiał jest bardziej wykładzony, więc to jest kwestia, myślę, preferencji. Jest różnica w wielkości ringów. Okej, tu jest wszystko. Słuchajcie, co normalnie noszę w swoim plotterku. I tak, to jest troszeczkę za dużo, jak na te 11-milimetrowe ringi. Muszę coś zrobić, żeby to miało sens. Nabrałam taką oto przegródeczkę. Ona służy ku temu, żeby trzymać w niej długopis, a tu mam osobno. To jest odpowiednik mniej więcej tego od plottera. Trochę jest sztywniejszy, nie ma żadnych nadruków. Tu jest sama gumeczka. Gumeczka od razu z penloopem. Tutaj mam penloop osobno. Penloop też jest skórzany, fajnie się wyrabia, natomiast nie jest zbyt duży. U MeePlusa jest opcja wybrania grubszego i węższego, albo sobie doczepienia takiej po prostu elastyczną giumencją, więc tutaj wiem, że się kolega zmieści na 100%. Czy zmieści mi się mój najgrubszy kolega? Myślę, że tak.
Ciekawego wejdzie. Ogólnie jakiś pilot. Ponieważ tutaj noszę jakieś swoje karty na punkty, małą gotóweczkę, pomyślałam, że przyda mi się taka o kieszoneczka. Ale te widzę, że kieszoneczki nie są nawet szczególnie ani brandowane, więc można kupić po prostu sobie uniwersalne akcesoria i mieć to z głowy. Tutaj jest ring guard, równie w kolorze można sobie wybrać dokładnie pod ten kolor. O, pen loop jest dobrany pod tą limited edition edycję. <laughs> Limited edition edycję. Mogę sobie od razu go zamontować. Da radę. Trochę ciężko. No myślę, że się wyrobi. Skóra jest troszeczkę sztywniejsza, not gonna lie. Ale ten też nie był aż taki miętki, jak z nim zaczynałam. Tutaj pen loop sobie wystaje i można sobie iść za nim. So far so good, guys. Elegancko. Zobaczmy, jakie mamy papiery. Tutaj mam kalendarz 2025. Się go montuje i się go rozciąga. Yearly Finance, to też chciałam. W ten sposób. Tutaj jest opcja na Financial Goals, memo i kwartalne jakieś takie. Jest ich tutaj z 5. Można sobie przez 5 lat robić budżet. Oprócz tego wzięłam po prostu trochę papieru. Widzę, że papier nie jest jakoś tutaj łączony, nie ma zaokrąglonych brzegów. Dziurki też są raczej takie większe niż papier plotterowy. Jest do takich raczej uniwersalnych, większych dziurek, ten od Mini Joy. Ale to nie szkodzi, to nie jest firma, która produkuje papier, unlike Midori. Design Feel może być dowolny, można sobie drukować, można sobie dziurkować w domu. Takie cudo. Sporo ich jest tutaj. Działa to w ten sposób, że sobie robimy miesiąc tak i kolejny miesiąc w ten sposób. Muszę powiedzieć, że jestem ostatnio dużą fanką obracania sobie notatnika w ten sposób. Na stronie mają bardzo różne, duży wybór, bardzo ciekawy. I mam jeszcze tutaj takie o dostawszy. O, 2026. A bo to nie stary? To jest kalendarz na nie teraz. Okej, to jest kalendarz w takiej formie.
I można go sobie tak rozwinąć. Spróbuję się pobawić tymi wszystkimi insertami. Na trzy kolory. Można to kreatywnie jakoś potraktować, myślę. I jest w linie pionowy, gdzie można pisać, nie wiem, znaki pionowo albo w ten sposób. Bardzo duże są tutaj te odstępy, więc się nadaje na jakieś właśnie pisanie piórem czy coś. Po prostu papier w kropki. Jest dosyć przyjemny, gładki. Syrena. Więc takie mam różne papiery do dyspozycji. Plotterowe są zaokrąglane, nie? Więc for jakiś experience. Tutaj jeśli ktoś chce, to sobie może też pozaokrąglać. Ten jest trochę wyższy w ogóle. Nie wszystko, co mają, jest pewnie od nich zamawiane, sourcowane w różnych miejscach i tani, teges. Tak prezentuje się MeePlus. Dobra. To jest coś, co Plotter na początku wypuścił do archiwizacji swoich jakby projektów. I to jest przerost formy nad treścią. Nie możesz tego jakoś szczególnie przeglądać. Natomiast dopiero co wyszli ze zwykłym segregatorem, takim naprawdę fajnie wyglądającym. Ładną ma formę, natomiast ma już więcej sensu. Będziemy bawić się w takich zwykłych archiwizację i też będzie dobrze, myślę. Tak wygląda rozpakowanko MeePlusa. Dziękuję Wam pięknie. MeePlus ma swój affiliation program, więc jeśli będziecie chcieli zobaczyć coś na ich stronie, to możecie skorzystać z mojego linku i wtedy i Wy, i ja dostaniemy później jakieś zniżenie. Ja właśnie swojego kupowałam właśnie z jakiegoś randomowego linku od youtubera and it was cool. Ile za to wszystko? <coughs> No, to jest zdecydowanie papierniczy produkt luksusowy. Nie jest to dla wszystkich absolutnie, ale dla tych, którzy mają szczególne potrzeby papiernicze, myślę, że jest to opcja. I że będę coś jeszcze zamawiać od nich. Już mam kilka rzeczy na oku. W ramach okazji budżetu myślę, że będę się skuszać. Dzięki za oglądanko. Swoje dalsze wrażenia to jest tego, jak sprawdza mi się ony MeePlus, będę pewnie pisać na Instagramie drankokoro, gdzie można mnie zawsze znaleźć, tudzież na Discordzie Japiernicze. Mamy różne fajną społeczność, która ma swoje japiernicze przygody. Opisujemy wrażenia albo co tam kto kupił i jak się sprawdza, więc wszystkich fanów artykułów papierniczych z Japonii i nie tylko zapraszam właśnie tam. Do następnego. Bye!